Zwykle sprawa jest prosta. Masz nadwagę? Redukujesz tkankę tłuszczową. Jesteś bardzo szczupły? Budujesz masę mięśniową. A co jeśli jesteś chudotłusty? Sylwetka skinny fat, czyli taka sylwetka, w której masa ciała jest w normie, w ubraniu wygląd jest całkiem normalny, ale gdy tylko trzeba wyjść na plażę czy na basen, no to widać, że sylwetka zupełnie nie przypomina tej atletycznej. Mięśni mało, tłuszczu sporo, a ciało takie trochę galaretkowate. Dotyczy to zarówno mężczyzn, jak i kobiet.
Jeśli właśnie Ty masz taki typ sylwetki, ale Ci to nie przeszkadza, prowadzisz aktywny i zdrowy styl życia, to generalnie wszystko jest ok. Jeśli jednak Ci się to nie podoba, chcesz to zmienić i potrzebujesz konkretnych rozwiązań, co trzeba zrobić, żeby po prostu sylwetkę poprawić, no to oglądaj materiał do samego końca.
Z tego materiału dowiesz się, jaki trening warto robić, aby pozbyć się sylwetki skinny fat. Dowiesz się też, jaki trening trzeba ograniczyć, co i ile jeść, aby wyglądać lepiej. No i oczywiście będzie o tym, jak poprawić nie tylko wygląd, ale także zyskać sprawne ciało.
W przypadku sylwetki chudotłustej zwykle pojawia się pytanie, na czym się skupić w pierwszej kolejności. Czy na redukcji tkanki tłuszczowej, czy na budowaniu masy mięśniowej. To, co ja rekomenduję, to właśnie skupienie się na redukcji tkanki tłuszczowej, bo jeśli od razu zaczniemy budować masę mięśniową, to ta tkanka tłuszczowa, która już jest na ciele, ciągle tam będzie. I mimo że sylwetka może i zyska na rozmiarach, to ciągle nie będzie ona taka ostra, nie będzie wyraźna i nadal będziemy niezadowoleni z tego, jak wyglądamy, szczególnie bez ubrań. Jeśli jednak skupimy się na redukcji tkanki tłuszczowej, to nawet takie chwilowe poczucie, że jesteśmy bardzo chudzi, później będzie skutkowało tym, że właśnie już ta tkanka tłuszczowa zniknie, a my będziemy spokojnie mogli się skupić na już poprawie kompozycji sylwetki. A jeśli ktoś jest osobą początkującą, to już w ogóle ma mega fajnie, bo może tutaj dojść do takiego zjawiska, jakim jest rekompozycja, czyli równoczesne budowanie masy mięśniowej i redukcja tkanki tłuszczowej. Ale póki co przejdźmy już do tych kroków, które trzeba zrobić, żeby ten cały proces nastąpił.
Skup się na dużych partiach mięśniowych i wykonuj ćwiczenia wielostawowe jak przysiady, martwe ciągi, wyciskania, dipy, podciągania. Skup się najpierw na idealnej technice, a potem systematycznie dokładaj obciążenia lub utrudniaj wariant ćwiczenia. Najłatwiej jest wtedy, gdy masz dostęp do wolnych ciężarów, bo łatwo jest policzyć progres. Jeśli jednak chcesz trenować z własną masą ciała, to też się da. Ale pamiętaj, aby stopniowo zmuszać mięśnie do większej pracy, na przykład poprzez utrudnianie wariantów ćwiczeń. Można powiedzieć, że na tym etapie Twój program treningowy może przypominać plany na budowanie masy mięśniowej, czyli powtórzenia w przedziale od sześciu do piętnastu, narastająca objętość treningowa i narastające obciążenie mechaniczne.
Pamiętaj tylko, że nie tylko o wygląd tutaj chodzi. Skup się także na tym, aby ciało działało i było sprawne. Dlatego nie rób ćwiczeń na maszynach i nie skupiaj się na bezmyślnym pompowaniu bicków. Pracuj z wolnymi ciężarami lub z własną masą ciała. Dbaj o mobilność oraz ucz się ćwiczeń sprawnościowych. Jeśli masz sylwetkę skinny fat i szukasz konkretnego programu treningowego, zerknij na mój program Forma na kółkach, gdzie wystarczy Ci tylko jeden sprzęt, a możesz nim zbudować kompletną sylwetkę. Jeśli zaś masz dostęp do siłowni, ale nie masz dobrego planu, to wszechstronne ciało Filar trzy może być dobrym rozwiązaniem, aby walczyć z chudotłustą sylwetką. Krok numer dwa to odżywianie. Tutaj nie ma magii. Aby pozbyć się tłuszczu, musi być ujemny bilans kaloryczny. W odróżnieniu jednak od sylwetek z wyraźną otyłością, osoby skinny fat nie muszą być na głębokim deficycie kalorycznym. W praktyce dwieście do trzystu kilokalorii deficytu sprawi, że z jednej strony będzie siła na dobry trening, ale także tkanka tłuszczowa będzie powoli znikać. Deficyt oczywiście nie musi być permanentny. Co kilkanaście czy kilkadziesiąt dni warto zrobić sobie kilka dni na zerze kalorycznym, aby wspomóc cały proces gubienia tkanki tłuszczowej. Samo jedzenie może być proste i takie jak lubisz, pod warunkiem, że ogólna kaloryczność oraz proporcje makroskładników będą się zgadzać. Zwykle proporcje makro można rozłożyć tak, że białka jemy około jeden przecinek osiem do dwóch gramów białka na kilogram masy ciała, tłuszcze zero przecinek osiem do półtorej grama tłuszczu na kilogram masy ciała, a węglowodany powinny stanowić resztę kaloryczności. Wiem, że na początku liczenie kalorii może przerażać, ale wystarczy trochę praktyki i potem naprawdę jest już z górki. Moim zdaniem warto jest chwilę poćwiczyć to liczenie kalorii, aby potem móc spokojnie jeść to, co się lubi, kontrolując ilości oczywiście, bez obaw o efekt jojo. Ja tego uczę w swoich wideo, programach treningowych online i wydaje mi się, że jest to umiejętność, która po prostu zostaje z nami całe życie i finalnie robi gigantyczną robotę. Krok numer trzy to regeneracja. Skoro trening jest już solidny, jedzonko poukładane, to staraj się zadbać też o sen, aby ciało mogło się regenerować. Tutaj ważna jest odpowiednia długość, zwykle siedem do ośmiu godzin, ale także jakość snu. Na ten temat pewnie pojawi się osobny materiał, jeśli chcecie. No i ostatni krok, czyli działanie. Jeśli faktycznie chcesz popracować nad swoją sylwetką i ogólną sprawnością, to po prostu zacznij działać. Nie odwlekaj w nieskończoność, tylko zacznij realizować swoje postanowienia. Daj sobie trzy do czterech miesięcy na konkretną pracę i wtedy oceń efekty. Oczywiście trzy miesiące to niewiele, jeśli na obecną formę pracowałeś latami, ale od czegoś trzeba zacząć. Zacznij, a zdziwisz się, jak dużo można zdziałać. Ode mnie to tyle. Widzimy się niebawem w kolejnych materiałach. Mówił do Ciebie z drugiej strony mikrofonu Damian Bugański, jak zawsze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.